Dzisiaj Kościół daje nam bardzo duże bogactwo czytań, dlatego że we wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych mamy rozpisaną liturgię na trzy różne msze święte w intencji zmarłych. Dzisiaj chciałem skupić się na tym trzecim zestawie czytań i tam w Ewangelii, którą nam Kościół dzisiaj podaje, mamy 14 rozdział Ewangelii Świętego Jana, wersety 1 do 6. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę? Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. To są słowa, w których Jezus dodaje nam otuchy i mówi: nie bójcie się, nie trwóżcie się, ponieważ w domu Ojca mojego jest mieszkań wiele. To są słowa, w których Jezus mówi, każdy z nas ma tam przygotowane miejsce. Ma przygotowane miejsce, które możemy wsiąść wtedy, jeśli wypełnimy swoim życiem misję, którą Bóg nam daje. Tą misją jest znanie drogi, jest znanie Jezusa, jest relacja z Jezusem, bo to On jest i drogą, i prawdą, i życiem. I nie ma innej drogi do Ojca, jak tylko Jezus. I tylko przez Jezusa mamy przystęp do Ojca i tylko przez Jezusa możemy osiągnąć cel naszego życia, osiągnąć to, do czego jesteśmy stworzeni, do czego Pan Bóg w swoim miłosierdziu nas zaprasza i czego dla nas pragnie. A Bóg pragnie dla nas dobra, bo Bóg jest dobrem i stworzył nas z miłości i dlatego mówi: idę przygotować wam miejsce. Idę przygotować Tobie miejsce, po to, kiedy przyjdę powtórnie, żebym miał gdzie Cię zabrać. A więc czekamy. Czekamy na paruzję, czekamy na powtórne przyjście Jezusa, czekamy na ten czas, kiedy Bóg przyjdzie dopełnić dzieła naszego zbawienia, kiedy przyjdzie zabrać nas już tam, gdzie mamy przygotowane u Ojca nasze mieszkanie, nasze miejsce.
Dlatego nie ma potrzeby się trwożyć, nie ma potrzeby się bać, ale trzeba wierzyć. Wierzyć i ufać Bogu, który ma dla nas miejsce, który ma dla nas specjalne mieszkanie, do którego zaprosi nas wtedy, kiedy dopełnimy celu naszego ziemskiego życia. Dziękuję.